Jeśli przeżywasz teraz trudne chwile, jeśli doświadczasz sytuacji, które totalnie wyprowadzają cię z równowagi, jeśli jest w twoim życiu obecnie bardzo ciężko, to jest jedna rzecz, która pomoże ci rozwiązać to wszystko i która sprawi, że to wszystko, czego doświadczasz, będzie o wiele łatwiejsze i zmieni całą tą sytuację na lepsze. Jest to miłość. Wysyłaj wszędzie miłość. Cokolwiek zrobisz, wiem, że cię to może teraz triggerować i że może cię to teraz drażnić, ale jeśli dzieje się coś, co nie jest miłością w twoim życiu, to w momencie, kiedy wlejesz tam miłość, to to, co tam się wydarzy, sprawi, że ta cała sytuacja się odwróci. Spróbuj, sprawdź, poczuj na własnym ciele, że da się miłością uzdrawiać wszystko. Cokolwiek się teraz dzieje, wlej tam miłość i gwarantuję Ci, że wszystko się zmieni.